Jeden na jeden masz.
Czemu wszystko zostaje w moich rękach? Każda łapka się liczy, ponieważ każdy tysiąc łapek pod tym filmem to dwadzieścia złotych więcej w puli nagród do wygrania w kolejnym takim odcinku. Już w tę sobotę dwudziestego piątego listopada o godzinie dziesiątej zero zero będzie wielka premiera mojej Brawl Starsowej piosenki z animowanym klipem. Nie możesz tego przegapić. Uff, czeka mnie dzisiaj naprawdę ciężkie wyzwanie. Ale słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to tutaj macie wygranego z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie, zgłoście do mnie po odbiór nagrody. A w dzisiejszym odcinku macie szansę zgarnąć ode mnie takiego pięknego saneczkowego grifa. Jest to bardzo unikalny skin i sam chciał mieć takiego na koncie. Wolę wszystkie te skiny, które mam, rozdać wam, niż samemu sobie wykorzystywać. No bo wiem, jak wy się zawsze cieszycie, jak coś dostaniecie. No i jednak moim zdaniem dawanie tych prezentów jest fajniejsze i piękniejsze od otrzymywania ich. Także moi drodzy, jeżeli chcecie zgarnąć tego pięknego saneczkowego grifa, to wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrybować mój kanał, czyli wcisnąć ten guziczek tam na dole, mieć wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i napisać w komentarzu, ile aktualnie macie pucharków. Ja na swoim koncie będę niedługo dobijał dwadzieścia osiem tysięcy, a ty ile masz? Napisz w komentarzu. I może właśnie dzięki temu zgarniesz skina do grifa, a jeżeli nie masz grifa, no to otrzymasz w zestawie również postać. Powodzonka! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, w tym momencie dostałem zaproszenie od Kartofla, czyli najlepszego gracza w Polsce, osiemdziesiąt tysięcy pucharków. No chłopiec jakimś koksem i ja muszę to zaakceptować. Ostatnio zaakceptowałem od Tornexa, który był drugi, no to akceptuję też od Kartofla. Witam cię w ogóle bardzo serdecznie.
Cześć.
Powiedz mi, szefie, na jakim zadymiarzu ty masz najwięcej pucharków? W sumie ja to mogę sobie sam sprawdzić. Dobra, Shelly.
Tak.
Jesteś bardzo mocnym graczem Shelly, Nity, Colta, Bulla, Broka, El Primo. A na ilu tych zadymiarzach jesteś totalnie top jeden w Polsce?
Nie licząc tego Ukraińca, no to...
A, Zawy, no.
To myślę, że wielu.
W ogóle widzowie, jak widzicie tutaj na jego profilu jest ulubiony zadymiarz Shelly, ten skin P S G Shelly to jest wybrany, to jest twój ulubiony skin do tej postaci?
Mm, Nie, po prostu tak sobie losowo wybrałem.
Tak wypadło, dobra. A czemu nie masz karty bitewnej żadnej ustawionej? To też jest, nie wiem, jakaś taka zagrywka?
Mm, Nie podoba mi się.
Taka pusta, okej, no dobra. To też jest jakiś wybór, nie? Jak wszyscy sobie coś wybierają, no to można sobie wybrać na pusto. I chłopie, ty masz prawie trzydzieści tysięcy zwycięstw na trzy na trzy, trzy tysiące równiutko na gierkach solo i pięć tysięcy pięćset prawie na duo. Ale kozak. Ekstremalny siedem, ekstremalny... Nie, to jest ile? To jest szesnaście, tak? Jo. Ekstremalny dziewięć. Najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście, najwyższa liga klubowa mistrzowie. Okej, no to nie, no naprawdę bardzo potężny profil. No i ewidentnie to jest, słuchajcie, najlepszy profil w Polsce. Bo jeżeli oglądaliście ostatni odcinek z Tornexem, to wtedy właśnie zaglądaliśmy na tabelę, to Kartofel był tym graczem, który był numerem jeden. I nagle zrespił się Zawa. <laughs> I z tego, co mi tutaj Kartofel mówił, to on po prostu zmienił lokalizację na Polskę i teraz sobie jest tutaj w Polsce, nie? Ale tak nie licząc go, to Kartofel jest top jeden graczem P L, jak widzicie, ponad osiemdziesiąt tysięcy pucharków. Czy ktoś z Polaków może mieć jeszcze tyle pucharków, co ty?
Tornex to myślę, że mnie raczej nie przegoni. Jak mu się będzie chciało, no to...
Tornex to mi teraz mówił, że nie ma czasu za bardzo, nie? On tam szkoła i tak dalej. To myślę, że sobie zostaniesz tym najlepszym Polakiem. Bo słuchajcie, z tego co tutaj się dowiedziałem od Kartofla, to właśnie Zawa jest z Ukrainy.
Tak.
Dobra, to jeszcze tak przejrzę zadymiarzy. Tutaj na Shelly jesteś właśnie trzeci, Kolcie jesteś czwarty, no, no cały czas jesteś tu gdzieś w topce, nie? Tutaj na Bulu drugi, na Nicie, słuchajcie, no najlepsza Nita w Polsce, nie? No totalny kozak. Dobra, ale ja już muszę przestać się tak jarać tym twoim kontem. To słuchajcie, my sobie dzisiaj właśnie z kartoflem zagramy gierki i słuchaj, jaką mapę byś polecał do zagrania?
No najlepiej myślę, że albo Hot Zone, albo no Knockout jest też fajny.
Okej, no dobra, to wybierz teraz jeden z tych dwóch trybów, bo ty masz tutaj lobby. I słuchaj, ostatnią gierkę spróbujemy na starciu solo. Tam postaram się nie, nie zepsuć ci tych pucharków. Wiem, że ja nie jestem totalnie jakimś dobrym graczem, ja tam sobie raczej gram for fun. Kilku tych zadymiarzy udało mi się wbić na trochę więcej puszek, ale to wiecie, tam na farcie tą Charlie akurat jakoś nieźle mi idzie. Zobaczymy w sumie, ja sobie ją wybiorę. Dzisiaj będę nią grał, bo myślę, że ona jest całkiem O P.
Ej, kogo wziąć?
Słuchaj, wiesz co, bierz kogo chcesz, totalnie kogo chcesz, ja nie chcę ci ksuć żadnych pucharków, więc ty tutaj zdecyduj, tak żeby nam też jak najlepiej poszło. A najmniej pucharków w sumie ciekawe, na kim taki totalnie najlepszy gracz w Polsce ma najmniej pucharków? Na Perle, okej.
Lubię go nie lubię.
Nie lubisz tej perły za bardzo?
Nie.
Ja też, ja na przykład mam chyba na niej osiemnaście pucharków i za bardzo to jej nie ruszyłem. A Charlie od razu jak wyszła, to trochę się starałem nią nawalać. Ty, a gdzie ty masz Charlie? Ty też na Charlie masz dużo.
Nie mam.
Nie masz w ogóle Charlie. Aha! Co ty gadasz, że masz tyle pucharków, a nie masz nawet Charlie odblokowanej? No co za szef? Ja. Nikt teraz nie gra, więc w sumie nie ma kogo zaprosić nawet do trójki, nie?
Czekaj, ogarnę kogoś.
O, no tak będziesz kogoś miał, to dobrze. Ja miałem do ciebie jeszcze takie pytanko zadać. Od kiedy ty grasz w Brawl Stars w ogóle?
dwa tysiące dziewiętnastego chyba początku.
Czyli to już, to już jest ile? To jest cztery lata nawalania w Brawla, zaraz będzie pięć. A tak mocniej, kiedy właśnie uznałeś, że chcesz być właśnie tym najlepszym graczem w Polsce, który, który ma najwięcej pucharków, to miałeś jakiś taki moment, że wtedy uznałeś, trzeba tryhardować ostro, czy tak zawsze po prostu grałeś?
W lutym gdzieś zaczynałem tak.
Okej, dobra, czyli tu taki mocny push wleciał. Dobra, czyli taka jest ta historia.
Wbijam chyba w miesiąc gdzieś z dwanaście tysięcy pucharków.
No to chłopie, ile ty grałeś dziennie?
No wtedy dużo.
To był ostry tryhard lecony. A ja w ogóle mam dla ciebie pewnego fajnego deala, bo teraz sobie zagramy normalne gierki, ale chciałbym z tobą też nagrać jeszcze jeden taki odcinek, tyle tylko, że gralibyśmy jeden na jeden i chciałbym, żebyś miał coś ode mnie do wygrania, ale to widzowie będą decydować, co będziesz miał do wygrania, ponieważ za każdy tysiąc łapek pod tym filmem zwiększam pulę nagrody właśnie dla kartofla o dwadzieścia złotych. Tak, czyli jak będzie pod tym filmem, nie wiem, dwadzieścia tysięcy łapek, to chłop będzie miał do wygrania ze mną czterysta, więc postarajcie się dla niego, żeby docenić to, ile on tutaj puszek wbijał w tym Brawl Starsie, to będzie miało, nie wiem, na jakiegoś fajnego skina, czy może po prostu, żeby sobie kupić karnet i Charlie mieć, żeby jeszcze więcej tych puch tam dobić. W ogóle mamy tutaj jakiegoś ziomeczka, który też ma dużo puch. Coś byś zmienił w moim buildzie?
Nie, jest git, myślę.
No chyba ten kokon będzie dobry i mam to trawienie jeszcze, dobra, no to próbujemy. Dobra, ja klikam ready, nie? To jest, słuchajcie, mega ciężka gierka. Ja tu już pozę, pozę tryharda przybieram, żeby nie psuć gierki ziomeczkom. I let's go. Finały Brawl Stars. No już niedługo się zaczynają. Jaki my tu będziemy mieć przeciwników?
Taki poziom osiemset to myślę, że na luzie.
Mówisz, że tak?
No.
Ja myślę, ja pamiętam, że graliśmy z Tornexem, to mega ciężko było wygrać, a ja nie wiem dlaczego, ja jak, jak rozpoczynam gierki na nagrywaniu, to się tak stresuję. Ty co jest? Co jest? To są jakieś bambiki? Ten Colt to mnie nie bił prawie.
Może lagi ma.
O, teraz mnie trafił. Ja się skokonuję tutaj w sumie, bo mało H P już miałem.
No, o, ja, dobra, no ja dopadłem tutaj jak Bambik teraz. Ale ej, naprawdę mamy dużo już tego hot zone'a. I myślę, że w sumie to chłopaki nawet we dwójkę by sobie poradzili. Dobra. Dobra, jednego załatwiłem, tego kruka. Dobra, czekajcie, ale go ładnie złapałem tym kokonem. Powinno być git. Jeszcze sobie tutaj ciachniemy tego, ja zrobiłem kolejnego fraga. Ej, jest dobrze naprawdę, póki co.
Na luzie damy radę.
Dobra, no już też go tutaj kokonuję. Tu jeszcze Spike'a zabijam, tu zabijam Crowa. Gościu, ty, nawet nieźle mi idzie. Jeszcze mam hiperdoładowanie. Dobra, to ja tam wjeżdżam. Bum! O, dobra, nawet ten mój ult tutaj w sumie za dużo nie pomógł, no tylko te pająki puściłem. Ej, ale my wygrywamy gierę! Co jest? Ja, ej, dobra, no w sumie <laughs> mam najlepszego polskiego gracza pod względem ilości pucharków w teamie, więc nie powinienem się tak dziwić. I czy ty grałeś teraz Perłą? Tak, czyli tą postacią, którą mówiłeś, że nie lubisz. Ej, też nie zrobiłem jakichś mega złych stat. Kurczę, może ja nie jestem aż takim bambikiem? Nie no, pewnie wy wykarowaliście bardziej niż ja.
Ta nowa postać Karnesu jest mega dobra ogólnie.
I co, to ja w sumie zostaję tą Charlie, bo mi dobrze idzie i co? I on też chce zagrać. No dobra, no to spróbujmy sobie jeszcze jedną zagrać.
No dobra.
Jak tak będzie dobrze szło, to kurczę, ja jestem w szoku. Ja tu byłem przygotowany na to, że znowu będzie jak w gierkach z Tornexem, że będę wam tracił pucharki, a na razie wygraliśmy. Tylko tutaj widzę, że jest Chuck. A ten skubaniec mnie wkurza, jak dobrze porozstawia te swoje tory.
To trzeba się dobrze rozstawić.
Dobra, ja tutaj sobie gdzieś balansuję. Chłop zaraz będzie miał ulta, nie? Więc będzie wlatywał pewnie.
O kurde.
Dobra, pomagam. I obiłem tą emskę, tam ma mało jak coś, ale no jest za ścianą, jest za ścianą. Ale dalej mamy przewagę, więc jest dobrze. Dobra, skokonowałem tego, tu jest emska jeszcze, ale ona ma, ma w miarę... O nie, no i rozjechał mnie. Ale dobra, udało się tą emskę załatwić. Nie ma źle na razie. Zdążę go złapać?
Nie trafiłem.
Dobra, rzuciłem tam ulta jak coś i poleciały pająki.
Dobra.
Dobra. Dobra, załatwiony. Dobra. No nie, <laughs> nie trafiłem, ale dobra, mamy osiemdziesiąt, chyba powinno być git. Dobra, zultowałem go, zultowałem. Dobra, no nic, no niestety. Tym razem przegraliśmy. No nie zawsze się wygrywa, ale i tak nieźle szło w tej gierce. Trochę tak na końcu, <laughs> no ja mam trzy fragi, ale ty też w sumie <laughs> łącznie mamy pięć, ten nasz tutaj ziomuś osiem fragów nastrzelał na tej Maisie, a oni tam wszyscy równo lecieli, nie? Ale i tak jestem w sumie pucharek do przodu, bo teraz straciłem siedem. A ty ile straciłeś w sumie, jak masz siedemset siedemdziesiąt na, na tej perełce?
No plus osiem i minus osiem, to na zero w sumie.
Dobra, no to słuchaj, jak mówiłeś, że ten knockout by spoko, to może spróbujmy jeszcze ten, ten knockout zagrać, co?
No dobra.
I na koniec będziemy musieli zagrać duo i tam już myślę, że będzie ultra ciężko. Ale on ma skina do gasa potężnego.
No fajny.
O, właśnie chciałem pytać, czy ty masz jakieś skiny i od razu zmieniłeś tego Leona na skinem. <laughs> Uuu, jest Charlie, jest Piperka i jest tutaj Brock. Okej. Ja się wcześniej nie przyglądałem, co to za mapa, co za skubaniec.
Ajaj.
Ale mam klasza. Chyba właśnie sobie to przegrałem, kokonując się, nie? No już mieli mnie na strzała.
Znaczy jak to szans nie ma.
A trzech było jeszcze, bo ta Charlie się w sumie uleczyła, no tak.
Leży.
Nice. Ten funk tam poleciał. Nice.
Dobra, wygramy.
Leży, dobra, jeszcze ja zrobiłem fraga na koniec, już tak dobiłem <laughs> tylko. Ale żeście teraz wykorowali, panowie, bo ja już tam tylko ciosy na początku zbierałem, nie?
O, nie, zepsułem.
Chyba jest lipa.
Albo?
Załatwił?
Tak, jeden na jeden masz.
No nie, czemu wszystko zostaje w moich rękach? A wiesz, jak ja mam teraz spocone dłonie, on, czy on to zaraz rozwali? Jakieś tipy?
Chyba podjeżdżać, bo jak cię tak na dystans będzie brał, to
No właśnie, ja bym miał, ja bym im bliżej mam, bym go miał, tym by było dla mnie lepiej w sumie.
byś mógł wejść teraz.
No nie. I miałem ulta, trafiłem i miałem ulta, jakbym tutaj, nie wiem, jakiś unik zrobił czy coś.
A, o.
Wcześniej było podjeżdżać, totalnie było trzeba wcześniej podjeżdżać, moja wina. To jest moja przegrana przeze mnie. No to słuchaj, on już nawet wyszedł tutaj od nas z lobby, nie chce z nami grać, <laughs> więc no nam pozostaje tylko duo do zagrania. No słuchaj, ja ci, Jezu, dziesięć pucharków ci spadłem, aż mnie boli serduszko, jak na to patrzę, nie? A miałeś równo tysiaka tutaj. Nie, dwanaście pucharków straciłeś!
jedenaście.
jedenaście, dobra, no to i tak.
Nie no, nic nie stało.
Słuchaj, to na duo weź sobie kogo chcesz, jeżeli chcesz tą perłę, żeby mniej tracić ze mną, to na spokojnie bierz tą perłę, ale jaka taka jest mapa? Jest taka mapa, nie lubię tej mapy za bardzo, tak szczerze.
Dobra, może tym, może tym Leonem.
Leonem? A dobra, a czy ja mam zmienić na kogoś innego? Bo wiesz, żeby było równo, to ja też mogę wziąć kruka i najwyżej też będę spadał pucharkami. Ale mam wrażenie, że Charlie mi troszeczkę lepiej idzie, tak czy siak.
Nie no. Nie muszę spadać.
Nie zrozumiałem cię, sorry. Czyli brać tą Charlie?
Możesz brać.
Dobra, to biorę. Ten kokon w sumie mi się aż tak nie przydawał na tych trójkach, bo oni w tym kokonie to mieli mnie później jako łatwy cel. To też może akurat nie było takie dobre, ale myślę, że na duo bardziej mi się to przyda w sumie.
No w sumie tak.
Chesterek? Okej, dobra, no to lecimy.
To będzie szukało.
A słuchaj, w ogóle mam do ciebie pytanie, jak tak nam szuka. Na czym grasz? Czy ty grasz na telefonie, czy na jakimś właśnie tablecie, iPadzie?
Na telefonie.
Na telefonie i wbiłeś tyle pucharków grając na fonie. Ja właśnie myślałem, że jestem takim nubem, bo nie kupiłem sobie iPada jak jakieś prosy i tak dalej i wiesz, gram na takim małym ekraniku, a tu jednak widać, że można robić fajne wyniki <laughs> grając na fonie, czyli to nie jest tego widać, tylko to jest widać tego, że jestem nubem. O dobra, Roza.
To jest Polak w ogóle, na Polaka gramy.
Okej, dobra, czyli tutaj go znasz.
No.
Dobra, obiłem, tą drugą Rozę obiłem, ale o nie! Ty! Oni się tak kręcą.
Ja ich znam. Może.
A i tu od dołu jest jeszcze. A oni się w ogóle kręcili przed chwilą, nie? Nie wiem czy... Co to znaczy? <laughs> Jak to...
Chyba, że teamować, bo...
Czyli Polacy tutaj trzymają się razem. Dobrze, no Polska górą.
Polska góra!
Dobra, przynajmniej nas nie załatwili. Trzy osoby nas oglądają, też ciekawie. Ty, a kto ma, kto miał taką moc, że wszystkich spowalnia tak i te krzaki się tak podświetlają?
Gadżet Rosy.
To jest gadżet Rozy, Jezu, Rozą też już dawno nie grałem, nie? Ja obstałem, że ktoś tutaj w tych krzaczorach siedzi i zaraz tu wyjdzie. Cztery teamy jeszcze zostały. Ej, dobra, ta Roza wyszła stąd i strzeli. Dobra, oni idą właśnie dołem. Czy oni będą tu gdzieś? Uważaj tu. Nie no, czemu ja to robię?
No.
Czemu ja to robię? <laughs> Po to to zrobiłem. Dobra, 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 nice, nice, dobra.
O! Nice.
I ta Roza jest tutaj gdzieś w środku. Ja boję się, boję się tu podchodzić. Jest. Dobra, jest, jest, jest.
Może
<laughs> Ej, wyszło mi to nawet. Dobra.
podejść i ulta użyć. To chyba...
Wiem, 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 mam ulta, mam, ale czy atakować ją? Ja bym...
No możesz.
Czekaj, może, może na razie bezpiecznie. Ja będę sobie trzymał tego ulta, jak będę do nas ktoś podchodził, tak defensywnie, nie? On tu jakiś smutny jest tam.
Dobra.
Wania? To jest Wania? Tak on miał taki nick? Dobra. Ja już mam hiperdoładowanie jeszcze w ogóle.
Dobra, możemy tą Shelly w sumie na dole.
No a jeszcze jest u góry Shelly jedna.
Ja ich sobie tak działam powoli.
<laughs> Wygramy to chyba.
Też tak myślę. Dobra, załatwisz go i ten ostatni jest w kokonie, w kokonie jest, w kokonie jest. Pyk, pięknie!
Tak.
Ej! To była zarąbista gierka!
Udało się. No.
Kozacko nam to wyszło. Ej, i teraz się nie czułem nawet jakiś mega noob. W ogóle ty miałeś ponad tysiąc pucharków, to my graliśmy na jakichś koksów, nie?
Dobrze ci poszło. No, jeden team był mocny, ale przegrali jako pierwsi.
Dobra, czekaj, to ja sobie to sprawdzę aż. Czekaj, tabelę wyników. I tak, tutaj ten Fang miał tysiąc sto, Rosa miała dziewięćset, tutaj ta druga Rosa też miała dziewięćset. Ej, słuchaj, nie byłeś osobą, która miała najwięcej pucharków na danym zadymiarzu, a wygraliśmy, a ja w ogóle miałem najmniej ze wszystkich. Ty, no w sumie jak oceniasz dzisiejsze gierki ze mną? Było aż tak strasznie?
Nie, było dobrze w sumie.
No właśnie, nawet nieźle nam poszło. Jestem mega ciekawy, słuchajcie, tego jeden na jeden. Zostawiajcie łapki w górę za każde tysiąc łapek pod tym filmem. Zwiększamy pulę nagród właśnie tutaj dla kartofla o dwadzieścia złotych, czyli jeżeli nawet dobijecie te dwadzieścia tysięcy łapek, no to będzie chłop miał cztery stówy do zgarnięcia w jeden na jeden.
Mhm.
Chyba że się postawię i będzie mi dobrze szło, nie?
No tak.
<laughs> Ale nie, nie spodziewam się tego, spokojnie. Dobra, no to ja ci bardzo dziękuję za odcinek.
Dzięki też.
Pozdrawiam serdecznie i co? No i siemanko, widzimy się w kolejnych filmach. Siemano!
Cześć.